Gurłacz otwarcie to wyznał. Huczało o nim i Kaczorowskiej, a tu takie doniesienia. Tego nie spodziewał się nawet w snach. Filip Gurłacz bez wątpienia sporo wygrał dzięki udziałowi w Tańcu z Gwiazdami. Choć kryształowa kula przeszła jemu i Agnieszce Kaczorowskiej koło nosa, zyskał rozgłos i jeszcze większą rozpoznawalność. Czas pokaże, czy przełoży się to także na jakieś nowe role i zawodowe propozycje. Gdy opadł kurz i przestało się plotkować o rzekomym romansie aktora z taneczną partnerką, Filip podzielił się czym, co w plotkarskim ferworze mogło wielu umknąć. Ona sam chyba nie spodziewał się tego nawet w snach. Filip Gurłacz w ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami nieźle namieszał. Wszystko za sprawą przydzielenia mu tanecznej partnerki w postaci Agnieszki Kaczorowskiej. Między nimi od razu dało się wyczuć niebywałe dopasowanie, więc plotki o rzekomym romansie były tylko kwestią czasu. Tak też się stało. Pisali, że Kaczorowska i Gurłacz mają romans. Filip miał tego dość. Choć aktor zapewniał, że z Agą nic go nie łączy, mało kto w to wierzył. Plotki podsycały ponętne zdjęcia, które zamieszczali sami zainteresowani oraz oczywiście wyczuwalna na parkiecie chemia. Mam żonę, która to czyta, mam dzieci, Agnieszka ma dzieci, mamy kumpli, mamy rodziny. Mama, tata mój to przeczyta. Kurczę, nie pytajcie nas o romans, zżymał się w rozmowie ze Światem Gwiazd Filip. Bez wątpienia zainteresowanie parą sprawiło, że widzowie chętniej na nich głosowali i tak dotarli aż do finału. Tam jednak kryształową kulę sprzątnęła im sprzed nosa Maria Jeleniewska. W ostatnim odcinku doszło jednak do jeszcze jednej wyjątkowej sceny, gdy Gurłacz w pewnym momencie podbiegł do żony z kwiatami i wyznał jej publicznie miłość. Cichy bohater, bez którego ja bym nie dał rady, to jest moja żona. Tobie należą się wszystkie owacje na stojąco. Do moich synów, towarzyszyliście mi na każdym kroku, może kiedyś to obejrzycie. Tata wraca do domu, mówił wzruszony. Gurłacz otwarcie to wyznał. Przez plotki o romansie z Kaczorowską wielu mogło to umknąć. Gdy emocje nieco opadły, a Agnieszka Kaczorowska zajęła się Marcinem Rogacewiczem, Filip zaskoczył kolejnym wyznaniem.
Tym razem udzielił wywiadu magazynowi Viva, gdzie w trakcie rozmowy zwrócił uwagę na coś, co, z powodu plotek o romansie z Agnieszką, mogło wielu umknąć. Filip zwierzył się bowiem w trakcie programu, że miał poważny problem z zaglądaniem do kieliszka. Trwało to 18 albo 17 lat, a potem jak doszedłem do punktu zwrotnego, kiedy zrozumiałem, że jest źle, to wejście pod górę i wygrzebanie się z nawyków trochę trwało. Był to trudny czas, kiedy wstawałem rano, zaciskałem zęby i mówiłem żyjmy. Pół roku wygrzebywałem się z tego, żeby uwierzyć w to, co mówię, opowiedział Filip. Jak się okazało, jego trudna historia mocno poruszyła widzów. Ci zaczęli wysyłać do niego wiadomości, w których pisali mu, że jego wyznanie sprawiło, że sami postanowili wziąć się za siebie. Tego Gurłacz nie spodziewał się nawet w snach. Po jednym z odcinków programu dostałem kilka pozytywnych wiadomości od widzów: dziękuję, dzięki tobie zapisałem się na terapię albo dałeś mi siłę, żeby zrobić coś ze swoim życiem. W drodze do finału było tych wiadomości coraz więcej, wyjawił Gurłacz. Jeden z listów był wyjątkowy z jeszcze jednego powodu. Tego Filip nie spodziewał się nawet w snach. W odcinku rodzinnym tańczyłem z tatą, z którym nie zawsze miałem dobre relacje. I ktoś mi potem napisał, że postanowił odezwać się do swojego ojca po 15 latach milczenia. To są moje kryształowe kule, dodał przejęty Filip.